Hej, z tej strony wędkarstwo spinningowe MarchelPike. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak robię stalki na szczupaka i co do tego nam będzie potrzebne. A więc w pierwszej kolejności stalki od Dragona. One od razu mają ze sobą takie rurki do zaciskania, ale zaraz coś wszystko powiem. Agrafki, krętliki VMC, no i kombinerki, szczypce do zaciskania tych właśnie wcześniej rurek. Ja już tu sobie wcześniej wszystko poucinałem, przygotowałem, żeby Wam pokazać. Także mam już tutaj odpowiednią długość wolframu, to jest około 45 cm. Przez ten wolfram przekładam, już pokazuję, rurkę, tą, która jest właśnie w zestawie z tymi wolframami. To przekładam, końcówkę przekładam przez rurkę. Tak to wygląda. Trochę rozepchnę. Tutaj teraz daję agrafkę. Agrafka. Nie wiem, czy będzie widać. Mam nadzieję, że tak. Już pokazuję. Agrafka tego typu. Te agrafki dostałem od Sławka z Kingshada. Są naprawdę bardzo dobre agrafki. Nie pękają. Bardziej się nacisną niż pękną, tak? I tak, mamy w tej chwili agrafkę i rurkę. Teraz koniec stalki przekładałem przez rurkę z powrotem. O. Aż wyjdzie. Teraz to zaciągamy. Tak to wygląda. Zaciągamy. No i tu jest wszystko w porządku. No i tym oto tutaj zaokrąglonym zaciskamy naszą pierwszą część. Tak to wygląda.
Tak to wygląda, mam nadzieję, że coś tam widać. No dobra, przechodzimy do drugiej strony naszej stalki. Dokładnie robimy to samo co wcześniej, czyli przekładamy tą oto rurkę przez wolfram. Tak. Do tego dajemy krętlik. Tak to wygląda. Z powrotem koniec linki stalki. Przekładamy przez tą rurkę. Tak to w tej chwili tak to wygląda. Zaciągamy. Zaciągamy. Tu jest wszystko w porządku. I zaciskamy tak samo jak wcześniej. I tyle roboty. Tak to wygląda. Już pokazuję. To ma około 405 cm na szczupaka w sam raz. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam do kolejnych filmów. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Zostawcie też suba. Będzie bardzo miło. Hej!